Okej.
O! Nie, nie, uważaj, żeby ci ktoś heada nie strzelił.
Wszystko było przemyślane.
Mają Anę.
Nasza Junker Queen to jakoś tak na wyparciu widzę gra.
Gdzie ona jest?
No tu stoi z nami.
Kurwa, co ona tu robi? O, uspała mnie.
Dobrze wiedzieć, że mogę na tobie polegać.
Leczyłem cały czas.
Luzik. Będzie dobrze.
Nie będzie, bo nasza Junker Queen się gra na tyle. Nasz tank gra od tyłu, jak support.
<laughs> No słuchaj, no i chuj. No ja tam byłem przy ładunku, ale on go dalej pcha, bo oczywiście nasi... No. Gdzie jesteś? Ja wyskakuję jak coś.
Prosiłem Cassidy'ego.
Jesteś tam chyba sam z nim. Dobra, Junker już jest. Ja jak coś jestem tu...
Jestem tu, by zapewnić wsparcie.
Ja go podleczam, ale... Kurwa.
Mercy wskrzesiła.
No. Ja ją zabiję. Padła.
Ale wiesz, teraz to już nie wskrzesi.
No, to prawda, ja padłem teraz za to.
Oj, za daleko, nie zdążę cię wskrzesić.
Luzik.
Oj, zrobił Jin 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 na jedną postać tylko.
Uważaj, bo jesteś tam sam. Jestem z tobą już. O kurde.
Nom.
Musisz mówić też, bo ja byłem... Znaczy byłem przed tobą, ale...
A to ja go nie widziałem. Ja go też nie widziałem. Ogarnąłem dopiero, jak coś mnie zabiło.
Niech Kitsune was prowadzi.
No kurwa, no.
O, Kirajko mnie uratowała. Kirajko!
Yes, I did. Ale za to ja padnę, bo mnie nikt nie uratuje.
No widzisz. Byś się tu zakręcił wokół Mercy, to może byś miał Pocket Mercy, a jak ją olewasz, to tak to jest.
Mhm.
Tam. A, umrę. To się musiałem podrapać po głowie akurat jak ten.
Ona go wskrzesi zaraz. Na pewno go wskrzesi, trzeba tu być pod ręką. Tylko uważaj, żeby cię żniwiarz.
Ja ich tam dojadę. Gówno, nie dojadę, umrę. Dobra, jednak żyję.
Gdzie jesteś?
No super jest. To wszystko jest przemyślane.
No dobrze.
Bohaterowie żyją wiecznie.
Rzucam ci.
Oj, od tyłu mnie Frul zabił.
Następnym razem muszę uważać.
On się wolno porusza, ale on jest tak mocny.
Kurde, no. Ona mnie zabiła.
Stało?
Nie, po prostu zobaczyłem, co zrobił nasz Cassidy i płakać mi się <laughs> zachciało. No.
Jak to się stało?
Nie wiem, bo nas ten bastion chyba rzucił nam tą kulę i nas tak przyciągnął, a ona w te granat rzuciła.
Tak. No, to było combo, wombo, wombo, combo, tak zwane.
No, dobra. Napisał Enes, nie Enes, żywotie nie dastnej pobiedy, coś tam. Dominik, ale no co ty robisz?
Pisałem do niego.
Moje umiejętności są nadal potrzebne. Bohaterowie żyją wiecznie. Wzmacniam twoje siły życiowe.
Od tyłu, od tyłu! Dobra, schowałem się.
Zabiłem Mercy.
Brawo.
Leczę. Nie dałem rady. Dawaj, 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 dawaj szybko!
O, dobra, zarąbiście.
Cudem.
Dobra, zabiłem go, zabiłem go.
Brawo.
Zatrzymać ładunek. Holcejne. Danke.
Tak.
Znam taką jedną, wiesz?
Żniwiarz!
To mu wyszło. Cztery osoby zabił.
Ci się kłócą po rusku.
Znaczy kłócą to chyba jedna osoba pisze, no. Nie igraj w igry.
I nie rozumiem, o co mu chodzi. Ja zgłoszę go za toxic.
Napisałem mu go fight. No ale w sumie nie wiemy, co on pisał.
Toxic. No dla...
Powiedziała, że ją szkolił Zachód, dlatego pytam, Niemcy?
Nie, ona powiedziała, ale to amerykańskie. 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Oczywiście, że Zarya jest. Jak ja nienawidzę. O! Już na mój dół padła.
Jestem tu, by zapewnić wsparcie.
Echo mnie dojechała.
Leczenie potrzebuję.
Ja nie żyję, bo mnie echo dojechała.
A, no to nikt, nasi supporci nie żyją. Ana ma 0 obrażeń wyleczonych. Slay.
No ja już mam prawie 1000.
Przybywam na pomoc. To ci pomoże. Tutaj!
Nie mogę leczyć, masz blokadę.
Wiem.
Jest Orisą.
No wiem.
Leczę, Patryk, ile mogę, ale nie jest lekko. Przyciągnął mnie ktoś. Padnę, nie mam gdzie się... No. Echo.
Następnym razem muszę uważać.
Aż zmieniła się w echo. Podejdź troszeczkę. Dobra.
Dobra.
No przecież jest wyleczona, o co jej chodzi.
Nawet ty nie zasługujesz na śmierć. Proszę bardzo. Jeszcze nie mogę ich wskrzesić.
No, nie dam rady. Wzmocnię cię trochę.
Zarya na górze.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Zabiłem dwóch.
Echo mnie dojechała. Jak coś ja nie żyję, nie ma mnie, więc tam uważaj. Nie mam jak leczyć.
No, a nasza Ana nie leczy.
Atakują mnie z każdej strony.
Nie Ana, tylko teraz Moira. Ech.
Drzemkę mam.
Pani doktor to widzi? Żadnych efektów ubocznych. Nie pozwolę, by coś ci się stało. Jestem twoim aniołem stróżem.
Leczę, leczę, leczę.
Kurwa, no ona ma 1000 obrażeń wyleczonych, no ja pierdolę, no. Jak ja kurwa mam grać z takimi tankami, jak potem dosłownie jesteś jedyną osobą, która mnie leczy, no kurwa, no. Jakbym grał żołnierzem, to bym więcej wyleczył.
<laughs> No.
No dobra.
Lisi duchu, zaatakuj swymi pazurami!
No i chuj.
Leczyłem ile mogłem, ale ja nie zrobię tyle, co powinny dwie osoby.
Super. Przecież nie wiem do ciebie że nic ten. Po
Pełny powrót do zdrowia.
prostu nie rozumiem, czemu ludzie grają supportem, skoro nie leczą. Masz inne role od tego.
Ale na supporta się najkrócej czeka.
No to w takim razie lecz.
Nie każdy chce.
Bo wiesz, potem mają Zarię, która raz umarła.
Zabiła mnie na headshota.
Idę do nich tam. Dobra, zabiłem.
Jestem zawsze tam, gdzie mnie potrzebują.
Lipa. Idę już do was.
Ona jest u góry? Tak, u góry ona chyba jest, ta Zaria, tak.
Tu life favor.
Teraz mam tarczę, bo z perka mam tarczę wziętą. Więc będę mieć trochę fajniej.
Hej.
Zabiłem Lifeweavera.
Tam jest wróg! Jestem w pełni skoncentrowany.
Dobra, ej, jakoś ich tu trzymamy.
No, chwilę tak, chwilę ich tu przytrzymaliśmy rzeczywiście.
Ta bariera teraz fajnie tutaj działa, bo mogę tak sobie bezpiecznie stać, a niestety wcześniej nie miałem, bo to z perka drugiego.
Tak.
A fajnie, bo ona jest dosłownie... Jak ona zniknie, to sekundę trzeba czekać i już ją mam znowu. Jest mocne według mnie dosyć.
Zapewniam wzmocnienie ataku.
Dobra, i trzymamy ich tu w tym przejściu.
Dobra, i nice, no. Kogo oni mają to nadal, żeby się... Patrzmy, ten ładunek prawie już na ten.
Cofnął się prawie, ale no chyba nie może dalej niż do tego punktu się cofnąć, no nie?
No. Tak, ale ogólnie im lepiej, im trochę dalej byłby, tym lepiej, bo oni mają dalej, nie? Nie będzie wtedy overtime'u.
No tak, tak.
Więc on wbrew pozorom nie powinien być tak pod ich bazą.
Góry.
Lisi duchu, zaatakuj swymi pazurami!
Kurwa! Ale się udało.
Mhm, będzie play of the game.
Nie wiem, czy będzie, ale...
Wzmacniam cię!
Kurwa.
Co?
O, ale barierę żem dał.
Ta. Umrę, no. Nie dałem rady.
Oj, prawie padłem. Znaczy, prawie zabiłem.
Powinnam się pospieszyć.
Wybuch mnie, wysadził mnie.
No, bombą, nie?
Tak.
Technologia medyczna jest naprawdę niezwykła.
Kurde, no 40 sekund.
U twego boku. Zaraz postawimy cię na nogi. Tam ktoś jest!
Dobra, powinniśmy dać radę, myślę.
O, o.
O, o.
Schowałem się. No, kurwa, znalazł mnie.
Dobra, dobra, nice.
Tylko mnie zabił.
No bo on w trzeciej osobie, nie? Widzi tę oponę, więc też trochę łatwiej miał. Powinniśmy dać radę ogólnie. Bo raczej przytrzymają to ten.
2 sekundy.
Ja już idę, ja już idę, ja już idę.
Mam ją. Zabiłem drugiego. Zabiłem. Ładnie, udało się.
Okej, fajnie. Fajnie, że się nam udało.
No, Boże, jakiego psa mam. O Boże, tego skina nowego ma, to nasza? Tak.
Tak, nasza, no.